To muszę zobaczyć, czekaj, czekaj, miałem zobaczyć. A, tego posta, tak. Kur... masz rację, miałem to zobaczyć. I patrzę już ostatniego razu, bo jest jakiś brusowy niby hit z satelity. What's wrong? Tarararararara. Na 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 na. Yy, Olek organizuje wyjazd. Renata wcale nie pomaga i nie mówi, co ma powiedzieć do mikrofonu. Dziś już ostro ekipa szponci na ten wyjazd. Wcześniej dowiedzieliśmy się o nowym uczestniku Franio. Podobno został zaproszony po to, aby wpaść na minutę i powiedzieć do kamery siema. Dospermiony pomysł. Olek początkowo udał, że nic nie wie, ale jednak okazało się, że kłamał. Nie pierwszy, nie ostatni raz. A to ktoś kurwa za hobby ma. <laughs> Że tak się dowiaduje wszystkiego przed. Później przez śliską narrację ekipy spier... grać w Gothica. O! Ale wrócił. A z nim mamo na czacie u Suchara, który zaczął poddymiać negatywnymi wiadomościami w kierunku Olka. Właśnie jest! Ja już któryś raz widzę to, że jest... Było coś takiego, że gada X N, Bruce, coś tam, ktoś tam jeszcze i coś tam Mamon pisał, kurwa. Jakaś afera była. Nie wiem, o co chodzi w ogóle. Hobby dla bezrobotnych, kurwa. No. Yy... W kierunku Olka jego projektu, wytykając mu przy tym jego nieudolność i potrzebę korzystania z czatu G P T. Olek zaczął grozić Renatą. Co? Że wszystkich na Discordzie wyjaśni. No i cóż, miernota nie wyłączyła mikrofonu, kiedy dostał ganka od Rematki. Podsumowując tych jego wielkich kolegów i mówi, aby się nie wpierdolił w ten wyjazd. A oglądać tego, ten filmik poniżej, czy nie oglądać? Czy to będzie u ostatniego raza? Jakiś, yy, jakiś fan bezrobotny, niech mi powie. Czy to coś tutaj na dole jest w nowym odcinku ostatniego raza?
Ja nie wiedziałem, że coś tam Frania idzie nad morze.
No jak nie wiedziałeś, jak go zaprosiłeś?
Skąd masz takie info?
No Franio zlikował, no.
Ja pier... Co za...
Ja, myśl... ja myślałem, że ty trolujesz. Da.
Przyrzekam, że kurwa Renata by was tak wyjaśniła, ale wtedy stanie się osobą publiczną, że to jest chuj. Tak by was kurwa teraz wszystkich tu wyjaśniła, że to kurwa...
Ale dobra, dobra, dobra.
Zorganizowała, nawet namioty ci wybierają. I by się oburzają, że zamówiłeś inne. A potem się mają pretensje, że to nie ty organizujesz. Niech siedzą i obserwują, a nie się wtrącają w każdy element twojego życia.
Nikt nie... Będzie git. Ty, kochanie, ja mikra nie zmutowałem. Ja nie wiedziałem, że coś tam Frania idzie nad morze.
No jak nie wiedziałeś, jak go zaprosiłeś?
Ja pierdolę. Zobacz, co dziadek pisał. No właśnie, to, to niby będzie w tym szocie. O! Jest! osiem minut temu. Nie, kurwa. pięćdziesiąt.